O, rety, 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 ale tutaj dziwnie niewygodne. Gdzie ja jestem? To nie moja sypialnia? Gdzie ja jestem? Co tu się stało? Okej, ojej, zapomniałem, że przecież jesteśmy na kampingu. To jest przecież nasz van kampingowy. Ale tutaj niewygodnie. O, rety. Okej. O, mamy już nie ma. O matko. No dobra, a gdzie jest moja czapka w takim razie? Bo też wyjdę, skoro mamy nie ma. Gdzie ja ją zostawiłem? Czy mama ją gdzieś schowała? Gdzie ona może? A, jest, okej. Super. Znalazłem czapkę, mogę wychodzić. Jestem gotowy i mogę sobie wyjść na dwór, zobaczyć, jaka pogoda i w ogóle zobaczymy, co dzisiaj będziemy robić. Ach, jakie świeże powietrze, cudownie. Ha, ha, ha. O, cześć, mama. O, dzień dobry, Chris. Jak dobrze spałeś? Mhm. Chociaż trochę byłem zdziwiony, bo zapomniałem, że jesteśmy na kampingu. <laughs> No tak. Pierwsza noc, to zawsze tak jest. Ja troszeczkę wcześniej wstałam. Zobacz, zrobiłam kakao. Dziękuję. Ale dobrze pachnie, waniliowe. Mhm. Ojej, ale ciepłe. No, musisz uważać. Ale pyszne. Słuchaj, dzisiaj możemy sobie odpuścić chyba śniadanie. Co ty na to? Tak późno wstaliśmy, że właściwie możemy po prostu zacząć od lunchu. Co ty na to? Mhm. Masz jakiś plan na dzisiaj? Tak myślę, że chyba chciałbym sobie pojeździć na desce skateboardowej. Co ty na to? Super, super. Bardzo fajna pogoda. A gdzie masz swoją deskę? No, mama, pójdziesz po nią? A, tutaj jest, okej. No, tak wysoko, chyba jestem za niska, żeby dosięgnąć. Ech. Nie, nie, zdecydowanie jestem za niska. Chyba użyję tej drabiny. Powinno się udać, jak ją rozłożę. O matko. O, chyba nie mam siły. Chyba zdecydowanie powinnam była zjeść śniadanie. Och, udało się. No dobra, no to teraz w górę i powinno udać się ściągnąć tą deskę. O, ale tutaj chwiejno. O, udało się. O matko. No dobra. Proszę bardzo, to twoja deska. A, dziękuję, dziękuję. Już wypiłem kakao. Czy mogę już lecieć? Okej. A czy masz ze sobą zegarek? Za godzinę lunch powinien być gotowy. Tak, mam. Będę patrzył na godzinę. Okej, dobra. No to uważaj na siebie i za godzinkę mniej więcej bądź tutaj. Z powrotem. Okej, no to baw się dobrze, hej, pa. Ach. Chris uwielbia grilla. Mam nadzieję, że uda się dobrze wysmażyć tą nogę kurczaka. Ale pięknie pachnie. No to z drugiej strony i zaraz będzie gotowe.
No to cóż, mam nadzieję, że już jest gotowe. Chyba tak. Gdzie jest Chris? Muszę zobaczyć, gdzie on... Czy już się zbliża do naszego kampera, czy nie? Wszystko będzie zimne. Chris! Chris! A, mama! Nie musisz tak krzyczeć, już jestem z powrotem. Co jest? Ale pięknie pachnie. Grillowane mięso, ale super. A! A! Niedźwiedź! Chris, uważaj! Biegnij za kamper! Schowaj się! Szybko, szybko! Do kampera! Do wana! Szybko! Mamo, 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 idę, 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 idę! Szybko za mną, kochany Chris, chodź! Musimy się schować! O nie, mamo, zjada nasz lunch! O matko, nic do jedzenia nam nie zostanie. Chris, no cóż, teraz my zostaniemy z niedźwiedzim głodem cały dzień.